Polish Radio, Chicago.
Dzięki energii można pomóc w ciężkiej chorobie.
Straciłam całkowicie głos. Struny głosowe rozeszły się i także ten głos w ogóle był niewydobywany. Nawet nie potrafiłam i powiedzieć literki. Już takie ćwiczenia mi zadawano, żebym się wymuszała. Ale w ogóle to tak jakbym w ogóle zanikł był całkowicie. Struny się rozeszły i piała. To nic nie było, żeby można było coś powiedzieć. Ireneusz Stobiecki był reklamowany jako bioenergoterapeuta i dla mnie po prostu było chyba jedynym. Powiedziałam sobie, jeżeli on mi nie pomoże, pan Ireneusz, to chyba nikt już w życiu. Po trzecim zabiegu, po pierwszym ja już doznałam takich lekkich, jakbym już zaczęła wydobywać swój głos swego organizmu, a drugi, trzeci to już całkowicie powrócił mój głos. Byłam bardzo szczęśliwa po tych zabiegach, bo po prostu teraz już mówię, a medycyna współczesna stanowczo zaprzeczyła, że nerw, który jest uszkodzony, nie jest regenerowany. I medycyna była bezsilna, a Pan mi w tej chwili wrócił głos, jak Państwo słyszycie, i mogę rozmawiać i swoim naturalnym głosem. Dziękuję bardzo.
Uzdrawianie energią to wiedza, która istnieje od powstania tego świata i będzie istnieć, dopóki ten świat będzie istniał. Jeśli macie Państwo jakiś problem ze zdrowiem, serdecznie zapraszam.